Oto INDY, lekka i zwrotna spacerówka, którą z łatwością zabierzesz gdzie tylko chcesz. INDY to wyjątkowy wózek. Zalety? Proszę bardzo. Po pierwsze, jest łatwy do przenoszenia. Po drugie, nie pobrudzi Twoich ubrań i sam pozostanie czysty dzięki folii pod spodem. Po trzecie, rozłożysz go jedną ręką. Czas na spacer. Z łatwością usadzisz malucha w wózku. Zapinamy pasy bezpieczeństwa. Zwróć uwagę na ich ułożenie. Budka jest głęboka i dobrze chroni przed złą pogodą. Do tego dzięki okienku zawsze masz oko na swojego malucha. A w pojemnym koszyku możesz trzymać niezbędne rzeczy, na przykład napój. Nie bój się plam, materiał można łatwo wyczyścić. Drzemka? Wystarczy, że podniesiesz podnóżek i obniżysz oparcie. Słodkich snów! Zagłówek chroni główkę dziecka przed wysunięciem się oraz przed złą pogodą. INDY jest zwrotny i łatwy w prowadzeniu. Slalom? Nic prostszego. Nie ma ryzyka, że koło się przebije. A lekka rama na pewno się nie złoży w trakcie jazdy. W razie czego łatwo zahamować wózek. Nóżki dziecka mogą spoczywać na bezpiecznym, antypoślizgowym podnóżku. W chłodniejsze dni osłonka zapewni maluchowi ciepło. A podczas deszczu przyda się folia przeciwdeszczowa. Tylko częściowa, bo budka jest wodoodporna. Koniec spaceru? Jednym ruchem złożysz spacerówkę do niewielkich rozmiarów. Nie musisz się bać, że się rozłoży, więc możesz ją swobodnie odstawić. Do następnego razu. INDY będzie Wam długo towarzyszył.